Ładne publikacje, są uzna- nagrody. Tymi ludźmi są po prostu młodszymi i starszymi kolegami.
Chcieliśmy zgromadzić najlepszych lubelskich matematyków i z okolic, licealistów, i chcieliśmy im pokazać troszkę matematyki wyższej. Był to pomysł nowy, wydaje mi się, że nie ma czegoś takiego jeszcze w Polsce i chcieliśmy im przedstawić właśnie matematykę wyższą jako taką dostępną, że ona wcale nie jest taka straszna. Więc od pięciu miesięcy, co miesiąc, uczestnicy spotykali się tutaj. Najpierw mieli wykład, później mieli ćwiczenia, a później kolokwium. Więc była to zupełnie nowa forma, dla nich coś nowego, a dzięki temu mogli zobaczyć, jak wyglądają prawdziwe studia.
Powtórzenie wyniku w różnych dziedzinach.
Dzisiaj kończymy nasz konkurs. Dlaczego piątego kwietnia? Dlatego, że właśnie w tym tygodniu, dokładnie trzy dni temu, obchodziliśmy setną rocznicę powstania Polskiego Towarzystwa Matematycznego, a ta właśnie instytucja jest głównym takim patronem naszego wydarzenia.
Bardzo serdecznie gratuluję tutaj obecnym.
Wszyscy się nadajecie na kierunek matematyka, dlatego że przyszliście.
Pierwszą zaletą bycia matematykiem jest to, że przez całe życie robi się to, co się lubi. Tutaj troszeczkę współudział brało udział, o ile wiem, Lubelski Oddział Polskiego Towarzystwa Matematycznego, które to towarzystwo obchodzi stulecie w tym roku i we wrześniu będzie taki wielki zjazd towarzystwa. To jest założone przez naszych wielkich matematyków, przez Banacha, przez Steinhausa, przez ludzi Mazura i tak przez wielkich matematyków w czasach w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Jeszcze, no a w tym roku będziemy obchodzili stulecie. Ja miałem tą przyjemność, że ja byłem przez sześć lat prezesem tego towarzystwa.
Rafała Szulca.
No to tylko torebka jest inna, zawartość jest ta, taka sama. Gratulacje.